Dzień dobry, witam Państwa. Przede mną monety mały tryptyk. Dziś o tym tryptyku nieco inaczej, ale najpierw przyjrzyjmy się notom gradingowym. Mam 6 tych monet, po dwie z każdego rodzaju, czyli dwa Piłsudskie, dwa Chopiny, dwóch Kościuszków. Jedna z nich ma niższą notę niż 69, mianowicie 68, 5 z notą PF69 Ultra Cameo. Zaczniemy od Piłsudskiego. Numer slabu, ten nad kodem kreskowym, zaczynający się od 6 i znaczek NGC taki tu jak widać pod moim prawym kciukiem, a na drugim slabie moneta ogradowana nieco później, numer zaczynający się od ósemki i nieco inny tutaj znaczek NGC, inna czcionka po prostu. A same monety, skoro obie dostały notę 69, to generalnie powinny być do siebie bardzo zbliżone. Natomiast według mnie nieco lepsza, nieco ładniej wybita, bo obie są nieskazitelne, nie znalazłem na nich żadnej ryski. Ta z numerem niższym. Myślę, że to widać. Głębsze lustro, bardziej wyraźny relief, zarówno marszałka, jak i po stronie z orłem. Także tutaj nota nocie równa, a moneta już nie do końca. Natomiast nie na tym się dzisiaj skoncentrujemy, a na typach ząbkowania monet małego tryptyku. Spróbujemy tutaj zajrzeć. O, może tędy widać. Proszę, teraz ładnie widać ząbkowanie drobne. Drugi Piłsudski. Wyraźnie większe ząbki w szerszych od siebie odstępach. Są to dwa różne typy krążka. Obejrzymy kolejne monety. Chopin. Obie monety z notą 69 Ultra Cameo. Moneta zgradowana wcześniej z numerem 6 na początku i moneta zgradowana później z numerem 8 na początku.
Tym razem bardzo, bardzo do siebie porównywalny stan zachowania. Obie nieskazitelne, pięknie wybite. Może ciut, ciut wyraźniejsza jest ta, tym razem ogradowana później. Natomiast to nie jest reguła, skoro moneta ma wyższy numer na slabie, że była jakby z tej samej partii, z tego samego zestawu. Kolekcjoner mógł je kupić osobno w różnych odstępach czasu, a dopiero później wysłać je razem. Tak jak wielu z Was to zapewne robi, szuka monety ładniejszej, jeśli ma w swojej kolekcji już monetę, a znajdzie ładniejszą, robi podmiankę, dopiero później wszystkie trzy do gradingu, więc tutaj nie sugerujmy się tym, kiedy one zostały wysłane i kiedy zostały lepiej wybite. Nie wiemy tego. Wiemy, że ta została ogradowana wcześniej, a ta nieco później, ale skoncentrujmy się na typie ząbkowania. No tu też jakby szersze odstępy między ząbkami. Porównajmy go z Piłsudskim. Piłsudski, ząbki szersze. Szersze, ale czy taki sam rodzaj ząbkowania? Szczerze powiem, nie wiem, ile rodzajów takiego ząbkowania do tej pory znaleziono. Wiem, że są przynajmniej dwa, a może już więcej. Dobrze, czyli jeden Chopin, ząbkowanie szerokie, grube i drugi też. Jaka częstotliwość powtarzania się ząbkowań drobnych i szerokich? Nie wiem. Napiszcie proszę w komentarzach, jak już obejrzycie wasze tryptyki, jaki na nich jest rodzaj ząbkowania, z jakimi spotkaliście się do tej pory, których widzieliście więcej. Dobra. I trzecia moneta, Kościuszko. Tutaj są dwie różne noty. PF69, PF68. Bardzo do siebie porównywalne. 69, tak jak przy Piłsudskim, może ciut ładniejsze wybicie, głębsze lustro, wyraźniejszy relief. Obejrzyjmy ząbkowanie.
Po raz kolejny już dziś ząbkowanie szersze. Porównamy do Chopina. Chyba takie samo. I do Piłsudskiego z tym szerszym. Też wygląda bardzo podobnie. Natomiast jeszcze raz pokażę Piłsudskiego z drobnym ząbkowaniem. No zdecydowanie inny rant monety. I drugi Kościuszko. Ząbkowanie szerokie. Czyli na 6 monet, które mam tutaj przed sobą, tylko jedna z drobnym ząbkowaniem, 5 pozostałych ząbkowanie szerokie. Napiszcie proszę w komentarzach, jak to wygląda na waszych tryptykach. Czy oprócz tych dwóch, które pokazałem, trafiły wam się jeszcze jakieś inne podobne? I zapraszam do subskrybowania kanału, zostawienia komentarza, zostawienia łapki w górę. Więcej filmów tematycznych już wkrótce. Dziękuję, do zobaczenia, cześć.